Siemanko, jestem PsychoL, to jest mój pierwszy filmik z tego, z WOTA, World of Tanks. Yy, chciałem nagrać początek, czyli jak do, zaczynałem w to grać. Kurwa, ale był tak filmik chujowy, czyli jak prawie każdy, że wziąłem to w pizdu, usunąłem. Yy, zagrałem może dziesięć piętnaście meczy, dalej nie umiem w to grać. Yy, tu mam yy, tego premium, ja. Premium tego czołga. Dostałem za free, ale pewnie zaraz mi się skończy, nie wiem, jak sprawdzić, na ile jest jeszcze. Jakby ktoś wiedział, kurwa, to bardzo chętnie się dowiem. Yy, mam takie chujowe te podstawówki. Yy, jeszcze coś tu jest? Ej, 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 ej. O, tu jest, dobra. Ten T jeden, dobra. Co to jest? Chuj, chuj, dobra. Bez zbędnego pierdolenia zaczynamy się pizgać. Yy. Nie umiem w to grać, nie umiem strzelać, nie umiem kampić. Szczerze nie umiem nic. Kurwa, patrzcie, wszyscy T siedem widzicie, bo te premium, premium dostawało się za darmo. Yy, chyba z tego, kurwa, święta, nie? Halloweenowa. T siedem Car Party. <laughs> Się herbatę napiję. Tak. Y, jest, jest. F, y, s-, y, sick my dick. Tak, sick my dick. Dobra, y, zaczynamy się piskać, jest jeszcze pięć sekund do, do końca, czasem postrzelać kośćmi. Dobra. I, kurwa, co to jest za mapa? Aha, to jest... Kurwa, suń dupę, ciule, zaraz ci wyjebie z liści. Dobra, yy... Dobra, jedziemy. Szybko padnę, bo nie lubię tej mapy. Someone siedem lost. Pojadę za tym skurwysynem. A, ty tu kampisz, chuj. Kurwa. O! Przecież tam jechał. O, tam jest. Trafię chuja. Za daleko. Trafiłem chuja. Czekajcie. No trafiaj go. Chuj, nic nie trafiam. Dobra. Spie- no suń dupę, debilu jebany. Dobra, jedziemy. Tam jest jakiś kurwa kutas. Nie trafię go. Dobra, jedziemy szybko, szybko, bo nas zestrzelą. O. To będzie mój kurwa! Strzelaj, debilu. Chuj, już nie mam ammo. Dobra, czas spierdalać. <laughs> Bo nas trafią. Zapierdalaj. Ja do niego sobie podjadę. dwadzieścia sekund, kurwa.
A... Dobra. Nie, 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 no, kurwa.
Jedna z gąsienic uszkodzona.
O ty chuju, nie, nie! Nie!
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać.
Nie! Kurwa!
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Gin śmieć! Kurwa! Przecież go trafiłem. W dupę! W dupę! A chuj ci w dupę, kurwa. Przecież go zabiłem. Strzelałem do niego. Kurwa. T jeden gramy, kurwa. Dobra. Ruszcie dupy, kurwa. Wydech i wydech. Już mnie coś strzela. Kurwa, jakieś ciule grają. Nikt nie ma tego premiusa. Chyba że to tak specjalnie dobiera. Nie wiem. Nie znam się. Nie umiem tak grać, ale dobra. Co to jest za mapa? To jest... Nie, to nie jest ta sama? Ja myślę. Dobra. Idziemy na pełnej piździe. Pokażę wam, jak to kurwa nie umiem grać. Nie no. Wiem, że tego filmiku nikt nie ogląda. Ale nagrywam tak sprawdzić, czy... Czy jednak to, <laughs> to kurwa obejrzy. Wiem, że jestem żałosny, ale... No wiem, no na to, nie? No. Do roboty. No suń dupę, debilu. Kurwa, ty kretynie jebany. Nie pierdolę ci. Szmato. Popatrzcie. Szmato. Pierdalaj. Szmaty aż <laughs> będzie... Będzie mnie kurwa strzelał. Kurwa. No nie radzę, weź mi ktoś pod kurwa opony, których nie mam, nie? Bo jak mi ktoś wiedzie, to zapierdolę. No! Suń dupę! Śmieciu rudy. Dobra. No gdzie? Ty pizdo jebana. Ja cię dorwę. Ja cię dorwę. Minus dwa było, dobra. Dobra, gram ostatnią rundkę. Lejchujstwem. Dobra. Na pewno i szybko, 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 szybko. Ładujcie. Kopalnię. Nie! Nie, nie lubię tej mapy, jak się nie mylę, czekajcie. A, to jest zaś to samo, kurwa. No, czyli jej nie lubię. Jest jakaś szmata, której nie lubię? Jakiś Polak, jakiś Polak. Szybko, szybko, szybko. Odpowiadać. No. W końcu jest czy nie ma? Panzerowski. Matrix. Matrix jest nudny, to ty dostaniesz. No. Tyran mówi. Widziałem gdzieś tyrana przed chwilą.
Słaby jesteś. No. <laughs> Da się to jakoś ładować? Jest mi trafić, śmieciu nie umiesz. Nie. Y, F jeden? O. Kliknę sobie F jeden. F jeden, bo muszę sobie język gdzieś jak przeładuj. Liczba pocisków. Uzupełnij zasobnik C. Ej, dobra, dobra. Kur, dobra. Suń dupę. U, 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 u. No, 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 no. Jedziesz, jedziesz. Jedziesz! No. Tam jest, tam jest. Widzę gnoja. Widzę. No. Jedź! Kurde. Nie ma go. Ale ja, ja ich dogonię, nie? Będzie do mnie strzelał. Maciarz. O kurwa, trafiłem go. <laughs> C, przeładujemy. Dobra. Jeszcze go nie ma. Lejdo. Lel. Leldo, czy jak to się tam czyta. Dobra, jedziemy. Ja go dopadł. Kurwa. Chodź.
To musiał poczuć.
Dobrze.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
No, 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 no. Myślisz, że ja go zabiję? A szma... Sksuły mi go szmaty. Sksuły.
Radio uszkodzone.
Dobra, mam w dupie to radio.
Trafienie w przedział amunicyjny. Straciliśmy część pocisków, ale nie doszło do eksplozji. To musiał poczuć.
Suń dupę, bo cię zabiję, idioto.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Jedna z gąsienic uszkodzona.
No, no. O tak, ja... Widzicie? Nagrałem to. Jak zabijam typa. Mm, ja to jestem, kurwa, proelo. Widzieliście to? trzy H P mi zostało. Czekajcie. Siul, myślałem, że już mnie, mnie zabili. Mm, tam jest, tam jest, tam jest. Tam jest.
Kurwa, zabity. O, zabili mnie, skurwysyny. Dobra, to już chuj, nie? Zajebali mnie jak sam skurwysyn. To na razie, dzięki za oglądanie. Jeżeli oglądałeś, kurwa, jesteś w porządku, daj łapkę w górę. Jeżeli nie oglądałeś, to znaczy, że nie oglądasz mojego kanału zajebistego, praelo chujowego, dobra. Prawdopodobnie to wygram, bo opanujemy. Yy, dobra. Dzięki, na razie.